Hej widzowie, w tym odcinku zagramy w Hendry Stickman. Yy, yy, no i tutaj yy, zobaczycie co, yy, to, Podoba mi się ta gra. I tutaj mamy Hendry Lego Stickmana. Jeśli, jeśli gra się Wam spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Okej. Okay. Hmm. Chyba najmądrzejszą opcją byłaby łopata. <laughs> Ej, to śmiesznie wygląda. Tak tu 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 tu. Co to? O nie. Gasnę. O nie! O nie! Bomba. Bomb Fajny Nie i mój mu imię. już nigdy. Nie, no dobra. Okej, okay, to może kula. Zaraz, Ej, to jest genialne, dobra Najpierw... Yy, jak? Dobra Dobra, najpierw muszę zdobyć czyjeś bio Okej okay. o. o nie! O nie Dobra. Może to? J jak będę wiedzieć jak y tutaj wiecie dobywać bio. <śmiech> <śmiech> tak, okej, okay, już wiem, już wiem, już wiem. Już wiem jak to była Okej. O nie lagi, No. Mamy... O nie! Okej. Okay. O dobra. Menu. Dobra. O, mamy więzienie. Ale... Poczekajcie, skip intro, nie, ja nie chcę sklipować, spójrzmy na inne opcje, bo tutaj mamy wiele opcji, widać, że miałem filter, czyli analogicznie nic już nie powinno zadziałać, no, dobra, poczekajcie, y jeszcze wezmę tamtych bio, o, dostałem przy okazji osiągnięcie, Fajnie. Dobra, to teraz zaczekam do końca i przechodzimy już do kolejnego chapteru. Okej, odpalam już drugi pierwszy epizod, bo tamten to był wstęp. Ej. Ok. Okej, okay. nie wiem... Zaraz... A, nie. Okej. Okay. To jest SOS! TO JEST SOS! Okej. Okay. Okej. Okay. Teleport Ej, wcześniej nie sprawdziliśmy teleportera, więc... Teraz użyjemy SOS. Taki. taki... O nie! Poczekajcie. Let's... Dobra. Okej. O, jak jest! Tak Okej. Może kiedyś mam to potłumaczę oh! O kurde bele Tutaj zobaczcie ten o! O, o, o. Dobram. Hmm. Może to? Hmm. Take hey, that! Is, is that the bag that the defendant is hiding? Yes. Yeah, there's one thing that's symbolic. If the defendant really was hiding in the bag, then. How did he tie the knot from the outside of the bag? If he was inside the bag, it would be impossible to tie the knot on the outside.

Ale oni mówią o tym, wiecie, o tym, no, worku, w którym się schowaliśmy. Czy to jest najszybsza naprawdę ucieczka? No jakby nie licząć tego długiego dialogu, to tak. Poczekajcie. Okej okay. well, <laughs> Okej okay. O No <laughs> Ej, już przeszliśmy I to by było na tyle z tego odcinka i dziękuję za oglądanie. A, ja, a my graliśmy w Hendr'ego Stickmana i zapraszam na inne odcinki. Pa!